Dziś opowiemy o tym, co ma rzeka do miasta.
A materiał ten rejestrujemy nad brzegiem Strugi Toruńskiej. Dziś jesteśmy w Krakowie, Rzeszowie, Szczecinku, Krotoszynie, Krynicy Górskiej, Hrubieszowie, Białymstoku, Warszawie.
Toruniu, Wrocławiu, Białymstoku, Oświęcimiu, Radomiu, Włocławku, Otmuchowie, Elblągu, Chełmnie, Augustowie. Podcast pełen treści, słuchaj do ostatniej sekundy.
Artur Dobiegała, Podcast Miastowy.
Paweł Kamiński.
Ten odcinek należałoby zacząć chyba od pytania, czy znasz jakieś znaczące polskie miasto, które nie leży nad rzeką?
No i zaraz chciałoby się odpowiedzieć, że pewnie, że znam. No, Łódź na przykład nie leży nad rzeką, Katowice nie leżą nad rzeką, Białystok nie leży nad rzeką.
A no właśnie, czy aby na pewno?
Zacznijmy może od Łodzi, która no, zdaje się być chyba jedynym aż tak dużym, niepokojąco wielkim miastem, które nie ma nic wspólnego z rzeką.
Jeśli jednak cofniemy się do samych początków włókienniczej metropolii, to znaczy czasów, gdy nikt nawet nie spodziewał się, że na naszych ziemiach wyrośnie drugi Manchester, zobaczymy szemrzącą rzeczkę, którą nazwano wówczas Ostrogą.
Zobaczymy, a nawet usłyszymy.
Łódka płynie po mieście do dzisiaj, ale robi to w sposób bardziej dyskretny i przeważnie jednak pod ziemią, podobnie jak nasza Struga Toruńska.
Struga Toruńska, która płynie pod ziemią w zasadzie no, głównie na Starym Mieście, czy, czy, czy bliżej centrum, bo wszędzie indziej jej koryto jest raczej odkryte, ale to prawda, są długie odcinki, w których rzeczka płynie pod ziemią.
A zatem łódzka łódka. Na odcinku, który dała początek nie tylko przemysłowej Łodzi, ale Łodzi w ogóle, jest ukryta w podziemnym kanale. Rzeka trafiła w kryte koryto ponad sto lat temu, natomiast niedawno zaaranżowano specjalny wizjer, czyli przeszklony właz do kanału, dzięki któremu łodzianie i ich goście mogą bliżej przyjrzeć się łódce.
Miejsce to nazywane jest Okiem Śledzia, bo i Park Staromiejski, pod którym płynie rzeczka, nazywany jest właśnie Parkiem Śledzia. Tyle, że trzeba dodać, że to nazwa mocno nieoficjalna, no ale nader interesująco umocowana w historii miasta. Musimy pamiętać, że teren obecnego parku aż do zniszczeń ostatniej wojny był bardzo, bardzo gęsto zabudowany przez śródmiejską tkankę kamienic. No, był to rejon zamieszkały głównie przez Żydów, którzy prowadzili tutaj liczne biznesy. Podobno działało tu również wiele sklepów z artykułami rybnymi i to właśnie zapasy zgromadzone w zasypanych piwnicach zburzonych podczas wojny domów dawały o sobie znać, gdy podczas urządzania parku dookoła unosił się charakterystyczny smrodek.
Ale powiedzmy też, że okolica nie tylko intensywnie pachniała, ale także cechowała się również kiepskiej jakości gruntem, stąd większość nasadzeń, jakie poczyniono podczas urządzania zieleńca, nie przyjęła się. Z tego też względu podjęto decyzję, by do parku sprowadzić dorosłe i już ukorzenione drzewa. Przeszło sto trzydzieści sztuk dorosłych kasztanowców, leszczyn oraz brzus przyjechało ze Szczecina.
Na marginesie trzeba dodać, że szczecińskie drzewa jeździły również w inne rejony, czego dowodem są szpalery przy ulicy Kubusia Puchatka w Warszawie, przy stacji metra Nowy Świat Uniwersytet.
Wróćmy jednak nad rzekę.
Podobną historię do łódzkiej łódki ma na przykład katowicka Rawa.
Ta również nosiła niegdyś inną nazwę, a w wieku osiemnastym określano ją mianem Rozdzianki. Podobnie jak w Łodzi, tak i w Katowicach rozwój przemysłu nie byłby możliwy, gdyby nie dostęp do wody. I podobnie też jak w Łodzi, Rawa stała się w końcu ściekiem, śmierdzącym ściekiem odbierającym przemysłowe i komunalne zanieczyszczenia, no a ostatecznie trafiła pod ziemię.
Powiedzieliśmy o Łodzi, powiedzieliśmy o Katowicach. Należałoby jeszcze powiedzieć o Białymstoku, który wymieniliśmy na samym początku.
Który również nie kojarzy się z nadrzecznym położeniem.
No ale czy aby na pewno? Tamtejsza Biała również traktowana była z przymrużeniem oka i określano ją raczej jako brudny, wysychający strumyk, jednak pokazała, na co ją stać, wylewając w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku. I okazało się wówczas, że nawet ta mała rzeczka mogła narobić bardzo dużo strat. Co jednak najważniejsze, to właśnie Białej miasto zawdzięcza swoją nazwę, ponieważ Białystok to przecież nic innego jak Biały Potok.
Dzisiaj, kiedy rzeki mają walor krajobrazowy, rekreacyjny, aż trudno zrozumieć, że dawniej brano pod uwagę ich inne, zupełnie poważne walory. Przede wszystkim każde miasto potrzebuje dostępu do wody pitnej, a w tym sensie aż trudno wyobrazić sobie miasto, które zakładano by z dala od rzeki. Nie musi być to zaraz ściek tak majestatyczny jak Wisła na przykład, ale dobrze, by cokolwiek szemrało w okolicy lokowanego ośrodka.
Rzecz jasna da się wymienić miasta, które założono w sporym oddaleniu od y, zdatnych do picia źródeł, ale zawsze wiązało się to jakoś z dodatkowymi wysiłkami.
No i inwestycjami w infrastrukturę przede wszystkim.
A więc po pierwsze mamy lokowanie miasta przy rzece jako źródle wody pitnej.
No tak, a po drugie i nie mniej ważne, nadrzeczne położenie daje zwyczajnie bezpieczeństwo. Czasami chodzi na przykład o stromą i trudną do zdobycia skarpę, tak jak ma to miejsce chociażby w Warszawie albo Płocku. Innym razem kluczowe są podmokłe tereny, bagna, grzęzawiska, mokradła, które zabezpieczają miasto od tyłu, podczas gdy od przodu, można by powiedzieć, jest ono bezpieczne dzięki głównemu nurtowi rzeki.
I tutaj Toruń, w którym jesteśmy.
Na przykład.
Świetnym punktem do posadowienia miasta może też być ujście jednej rzeki do drugiej, do jeziora, czy też do, do morza i tutaj może być na przykład Gdańsk.
Innym wymarzonym miejscem na lokację jest wyspa. No i tutaj najlepszym przykładem będą chyba Poznań i Wrocław, których kariery zaczęły się w takiej właśnie lokalizacji. Zarówno w stolicy Wielkopolski, jak i Dolnego Śląska pierwsze miasta, czy raczej protomiasta, jakbyśmy je dziś nazwali, powstawały na Ostrowie Tumskim. No i dopiero w kolejnych etapach rozwoju lokacyjne już ośrodki opuściły wyspy i osiadły na stałym gruncie, co jednak ważne, nie tracąc kontaktu z rzeką.
Przejdźmy do naszej strugi toruńskiej. Rzeki to również obronność pod innym kątem. Cieki dają bowiem możliwość napełnienia fos, jak miało to miejsce właśnie w tym przypadku. Ta struga jest zresztą o tyle interesująca, że praktycznie na całej swej długości jest sztucznym, powstałym w latach sześćdziesiątych trzynastego wieku przekopem. W ten sposób Krzyżacy zmienili bieg rzeczki uchodzącej do Drwęcy i poprowadzili ją kilkanaście kilometrów dalej, wykorzystując do swoich interesów.
Również interesów jak najbardziej dosłownych, bo postruga napędzała młyny, folusze, farbiarnie, no a wreszcie i mennice. W kontekście starych kupieckich ośrodków, by wspomnieć Toruń właśnie, ale też Kraków, Wrocław, Poznań, rzeka to również arteria komunikacyjna, dzięki której można prowadzić ożywiony handel.
Często nawet dalekosiężny, bo Wisłą właśnie napływały do Torunia towary sprowadzone z innych hanzatyckich emporiów.
Pozostając nad Wisłą w Toruniu, trzeba powiedzieć, że rzeka to nie tylko dobrodziejstwo, ale też dość poważna przeszkoda, a niekiedy nawet problem. Przeszkoda dla ewentualnych najeźdźców, ale też czynnik hamujący rozwój samego miasta. Nie bez powodu lewobrzeżne dzielnice miasta jeszcze do niedawna złośliwie nazywano Toruniem klasy B, no i dopiero powstanie drugiej przeprawy drogowej pozwoliło na no, odczarowanie terenów za Wisłą, co sprawiło znowuż, że bardziej przychylnym okiem zaczęli spoglądać na nie inwestorzy. Ta dysproporcja przestrzenna czy rozwojowa w ogóle jest widoczna również w innych miastach, które leżą na dwóch brzegach Wielkiej Rzeki, czego innym dobrym przykładem jest chyba stolica.
Rzeczywiście w Warszawie, Warszawa, gdy się rozrastała, to tak naprawdę roz, roz, zaczęła swój rozrost na jednym z brzegów, a dopiero później przeniosła się na drugi.
Jasne, no bo przez długi czas, w zasadzie przez długi czas Warszawa leżała tylko i wyłącznie na lewym brzegu. To, że mamy dzisiaj Warszawę po dwóch stronach, to no, wynik inkorporacji kolejnych osiedli czy miasteczek, miast leżących wokół Starej Warszawy, wielu jurydyk i tak dalej, i tak dalej. To jest dłuższy temat i na inną okazję. W każdym razie rzeczywiście Warszawa jako taka, ta właściwa, to, to lokacyjny ośrodek na lewym brzegu Wisły. Natomiast to wszystko, co na prawym, co tutaj nazywamy jakoś tak nie do końca rozrośniętym czy źle rozwiniętym względem lewobrzeża, no to Praga z przyległościami.
A tak, jeżeli myślę jeszcze o Toruniu, to zastanawiającym jest fakt położenia dworca kolejowego na lewym brzegu, gdzie tak naprawdę miasto dopiero się później rozrastało. To były okoliczne wsie przydworcowe, prawda?
To prawda, z dworcem to jest dłuższa historia, bo z początku, zresztą myślę, że będzie okazja realizować materiały o dworcach, ale skoro mamy no, siedemnaście sekund na mały off-top, z tym toruńskim dworcem to jest o tyle ciekawa sprawa, że on miał powstać na prawym brzegu, ale no, ze względu na skomplikowaną sytuację własnościową i jeszcze kilka innych czynników ostatecznie wyfrunął na lewy brzeg, ale też jednocześnie sprawił, że Toruń przybył na lewy brzeg. To znaczy przez długi czas jedyną enklawą terenów prawdziwie toruńskich leżących w granicach administracyjnych miasta był ten języczek, cypel, na którym leżał dworzec. No ale to tak zupełnie na marginesie. I też z tego względu przez długi czas dworzec główny nazywano dworcem Toruń Przedmieście, bo on faktycznie leżał na przedmieściu. I to względem niego określono dworzec miasto leżący faktycznie w mieście.
Wróćmy jednak do rzeki i powiedzmy kilka słów o jej przykrym aspekcie, bo rzeka to tak naprawdę również ciągłe ryzyko powodzi, niekiedy katastrofalnych w skutkach, czego doświadczył Wrocław w pamiętnym tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku.
Podobnej tragedii, chociaż no, chyba o daleko większych konsekwencjach, doświadczył też węgierski Szeged w roku tysiąc osiemset siedemdziesiątym dziewiątym, kiedy tamtejsza cisa spustoszyła miasto do tego stopnia, że z przeszło pięciu tysięcy budynków zostało podobno tylko trochę ponad dwieście.
No ale w pewnej mierze tragedia ta wyszła miastu na dobre, ponieważ cesarz Franciszek Józef obiecał odbudować Szeged w iście metropolitalnym duchu, fundując mu szerokie bulwary, okazałe kamienice, pałace i gmachy publiczne.
W pomoc Szegedowi zaangażowały się również miasta europejskie, a pamiątką tego wsparcia są nazwy bulwaru obiegającego Śródmieście. Reprezentacyjna arteria na kolejnych odcinkach nosi nazwę moskiewskiej, paryskiej, brukselskiej, rzymskiej i londyńskiej.
No ale wspomniany wcześniej Wrocław nie jest jedynym miastem ofiarą powodzi, jakie dałoby się znaleźć na naszych ziemiach. O, warto na przykład przyjrzeć się Świeciu w województwie kujawsko-pomorskim. Tam potęga Wisły tak bardzo dała się we znaki miejscowym, że zostali zmuszeni do przeniesienia miasta na wysoką skarpę, no, gdzie wreszcie byłoby ono bezpieczne na wypadek wylewu. Tym sposobem, spacerując po Świeciu, znajdziesz pięknie urządzone dziewiętnastowieczne miasto na wzniesieniu i negatyw starego średniowiecznego Świecia w dolinie. To opuszczone miasto robi naprawdę wielkie wrażenie, ponieważ w istocie to nadwiślańska łąka, na której da się wypatrzeć pozostałości murów obronnych, no i monumentalny kościół parafialny. W okolicy stoi też okazały zamek. No i szczególnie ta fara robi wielkie wrażenie, ponieważ oglądanie kościoła tych gabarytów poza zwartym kontekstem miejskiej zabudowy jest wielką rzadkością.
A skoro już jesteśmy w Kujawsko-Pomorskim, kapryśność rzeki była też powodem przenosin Torunia, który w początkowej fazie swojego istnienia leżał na zalewowych terenach oddalonych o kilkanaście kilometrów od dzisiejszej Starówki. Dopiero wnioski wyciągnięte z powodzi zachęciły Krzyżaków do translokacji w wygodniejsze miejsce.
Taki wybór tego miejsca nie był przypadkowy, ponieważ finalna lokalizacja miasta chroniła przed wodą, dając jednocześnie dogodny dostęp do niej. I to jest chyba sprawa kluczowa. Wszystko dlatego, że Toruń pobudowano na terasie niezalewowej, ale jednak położonej nad samym brzegiem rzeki. To wygląda mniej więcej jak taki jęzor, no niemalże wdzierający się do rzeki czy podchodzący pod jej brzeg, no ale jednocześnie bezpieczny na wypadek podwyższającego się stanu wody. Podobnego szczęścia nie miało na przykład położone naprzeciw Świecia Chełmno, bo tamto miasto również przenoszono z nad Wisły na wysoką skarpę. No i właśnie, właśnie te przenosiny, to oddalenie od brzegu rzeki, zdaniem wielu badaczy, stało się powodem upadku Chełmna. Historycy uważają bowiem, że to, to odcięcie miasta od życiodajnej arterii handlowej przyczyniło się do tego, że Chełmno szybko zaczęło być stolicą państwa krzyżackiego jedynie na papierze, a rozwój gospodarczy ośrodka został przez to skutecznie przyhamowany.
A jeżeli mówimy o wylewającej Wiśle w Toruniu, to ci, którzy mieliby ochotę zobaczyć, jak wysoko wylewała niegdyś Wisła, mogą wybrać się na przykład w okolice Bramy Mostowej. Tablice z oznaczonym poziomem i datami konkretnej powodzi mogą znacząco rozbudzić wyobraźnię.
Tam jest też oznaczony chyba rok tysiąc pięćset siedemdziesiąty drugi, z tego co pamiętam. Rok o tyle katastrofalny, że nie tylko powódź miała wówczas miejsce, ale też trzęsienie ziemi w Toruniu.
W Toruniu?
No, myślę, że moglibyśmy przyjrzeć się tej sprawie kiedyś bliżej.
Nie jestem teraz pewien daty, prawdę mówiąc, ale to można sprawdzić, nie?
Ale rzeka to nie tylko korzyści gospodarcze i ryzyko katastrof. To również potencjał estetyczny, a nadbrzeża proszą się o efektowne urządzenie. Dobrym przykładem kompleksowego podejścia do tej sprawy jest nadrzeczny bulwar w Londynie, który rozciąga się od Pałacu Westminsterskiego aż do Blackfriars Bridge. Victoria Embankment i inne odcinki nadbrzeża to dzieło zasłużonego inżyniera Josepha Bazalgette'a. Londyn pyszni się również gmachem parlamentu eksponowanym pięknie od strony Tamizy. Podobnie postąpiono w Budapeszcie, gdzie tamtejsza siedziba władz przegląda się w Dunaju.
Dziękujemy Wam za dzisiejsze spotkanie. Zanim wysłuchacie do końca, pamiętajcie, aby dać znać w komentarzach, co sądzicie o dzisiejszym odcinku. Nie zapomnijcie też o subskrypcji, pomoże nam to walczyć ze sztuczną inteligencją.
Zajrzyjcie też na naszą stronę podcast miastowy kropka p l, gdzie znajdziecie artykuł i zdjęcia do dzisiejszego odcinka. Do usłyszenia w najbliższą niedzielę.
Paweł Kamiński.
I Artur Dobiegała.
O tym, jak wielkie znaczenie w życiu i historii miast mają rzeki, niech świadczy fakt, że wiele ośrodków zawdzięcza swoją nazwę rzekom właśnie. Spójrzmy choćby na Świnoujście, czyli miejsce, gdzie Świna znajduje ujście do morza. Ważną inspiracją w zakresie toponomastyki bywał również fakt, że w tym lub innym miejscu rzeka dawała bardzo dogodne warunki do tego, by ją przekroczyć. Wiele miast powstało bowiem u brodu i to właśnie bród stoi za nazwą Brodnicy i również przez bród warszawskie Bródno pisane jest przez O z kreską. Frankfurt i Oxford mają podobne pochodzenie, ponieważ furt i fort to po prostu terminy oznaczające miejsce przeprawy przez rzekę.
W nazwach niektórych miast zachowała się również pamięć o ważnym moście, jak ma to miejsce na przykład w Cambridge.
Cambridge.
That's right.